Witam serdecznie wszystkich. W dniu dzisiejszym zbieramy fanty na Arka z Prejłowa, na chłopaka od nas, z naszej gminy, który ciężko zachorował. Potrzebne są pieniążki na leczenie jego. Zapraszamy bardzo serdecznie do grupy na Facebooku Licytacje dla Arka. A to jest efekt naszych działań. Część fantów jest wystawiona na licytację, a część dzisiaj oferujemy pod namiotem Rugby Team Purda. Zapraszamy serdecznie na grupę.
Czy wcześniej już zbiórkę jakąś prowadziliście gdzieś indziej?
Tak, prowadzimy licytację internetową na Facebooku, na grupie, licytację dla Arka. Pieniążki od razu są przelewane na konto fundacji, się pomaga i kręci się.
Jaką sumą możecie się na dzień dzisiejszy pochwalić, że tak powiem?
Na dzień dzisiejszy do wczoraj przez 3 dni licytacji zebraliśmy około 12 tysięcy złotych.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego, powodzenia życzę.
Dziękuję ślicznie.